Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. Formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy. Matematyka. Poziom podstawowy. Zadanie numer dwadzieścia osiem. W tym zadaniu mamy określić, ile jest wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, w których zapisie dziesiętnym występują tylko cyfry zero, pięć lub siedem i wskazać właściwą odpowiedź spośród czterech podanych. W liczbie pięciocyfrowej mamy pięć miejsc do zapełnienia cyframi. To miejsce najbardziej po lewej stronie możemy zapełnić wyłącznie cyfrą pięć albo siedem. Gdybyśmy wstawili tutaj zero, to nasza liczba nie byłaby pięciocyfrowa, tylko co najwyżej czterocyfrowa. Dlatego na zapełnienie tego skrajnego miejsca po lewej stronie mamy tylko dwie możliwości. Na pozostałych czterech miejscach możemy wstawić cyfrę zero, pięć albo siedem. To oznacza, że mamy trzy możliwości dla każdego miejsca. Żeby obliczyć, ile mamy wszystkich możliwości, musimy te pośrednie wyniki pomnożyć przez siebie. Mamy dwa razy trzy razy trzy razy trzy i jeszcze raz razy trzy. To jest równe dwa razy trzy do potęgi czwartej. Ten wynik pasuje do odpowiedzi C z treści zadania. Zadanie numer dwadzieścia dziewięć. Na diagramie przedstawiono ceny pomidorów w szesnastu wybranych sklepach. Uzupełnij tabelę. Wpisz w każdą pustą komórkę tabeli właściwą odpowiedź spośród oznaczonych literami A do E. Pierwsze pytanie dotyczy mediany ceny kilograma pomidorów. Żeby określić medianę, wypiszmy najpierw uporządkowaną listę cen. Uporządkowaną, to znaczy wypisujemy wszystkie ceny od najniższych do najwyższych. Uwzględniamy przy tym, że ceny mogą się powtarzać w kilku sklepach. Samą definicję mediany można znaleźć w tablicach matematycznych. Jeżeli medianę mamy policzyć ze zbioru, w którym jest parzysta liczba elementów, to mediana jest równa średniej arytmetycznej z dwóch środkowych elementów. U nas tymi dwoma środkowymi elementami są wartości pięć i siedemdziesiąt setnych oraz sześć. Mediana, czyli w tym przypadku średnia arytmetyczna tych dwóch liczb, wynosi pięć i osiemdziesiąt pięć setnych. Pasuje to do odpowiedzi C.
W drugim pytaniu mamy obliczyć średnią cenę kilograma pomidorów. Żeby to zrobić, dodajemy do siebie wszystkie wartości i dzielimy przez tyle, ile mamy tych liczb. U nas wygląda to tak. dwa razy pięć i pięć setnych plus cztery razy pięć i sześć dziesiątych plus dwa razy pięć i siedem dziesiątych plus pięć razy sześć plus trzy razy sześć i trzy dziesiąte i to wszystko dzielone przez szesnaście. Korzystamy z kalkulatora i dostajemy wynik pięć i osiem dziesiątych. Pasuje to do odpowiedzi A podanej w treści zadania. Zadanie numer trzydzieści. Ze zbioru ośmiu liczb dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć losujemy ze zwracaniem kolejno dwa razy po jednej liczbie. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez piętnaście. Zacznijmy od przypomnienia, że prawdopodobieństwo można policzyć, dzieląc przez siebie dwie liczby. Pierwsza to liczba przypadków pasujących do rozpatrywanego zdarzenia. Druga to liczba wszystkich możliwych przypadków, jakie mogą mieć miejsce. Zajmijmy się najpierw tą drugą liczbą. Mamy tutaj podwójne losowanie, przy czym za każdym razem wylosowaną liczbę odkładamy z powrotem do zbioru, z którego losujemy. To oznacza, że w losowaniu pierwszym wybieramy jedną liczbę z ośmiu dostępnych, od dwa do dziewięciu, i w drugim też wybieramy jedną liczbę z ośmiu dostępnych. Czyli w każdym z tych dwóch losowań mamy osiem możliwych przypadków. Razem to nam daje osiem razy osiem, czyli sześćdziesiąt cztery przypadki. Teraz ta pierwsza liczba potrzebna do obliczenia prawdopodobieństwa. Chodzi nam o liczbę, która jest podzielna przez piętnaście. Każda liczba podzielna przez piętnaście jest także podzielna przez trzy i pięć, co w naszej sytuacji oznacza, że taka liczba musi być iloczynem liczby podzielnej przez trzy i liczby podzielnej przez pięć. W tym zbiorze, z którego losujemy, nie ma żadnej liczby, która by była równocześnie podzielna przez trzy i przez pięć. No to jakie mamy możliwości? Jeżeli wylosujemy trzy i pięć, to ich iloczyn daje piętnaście, czyli liczbę podzielną przez piętnaście. Oprócz tego możemy jeszcze wylosować szóstkę albo dziewiątkę. Obydwie te liczby pomnożone przez pięć dają wynik, który też jest podzielny przez piętnaście.
Do tego musimy jeszcze wziąć pod uwagę kolejność losowania. Możemy najpierw wylosować liczbę podzielną przez trzy, a później piątkę, albo odwrotnie. Razem to nam daje sześć przypadków, które pasują do zdarzenia A z treści zadania. Możemy teraz policzyć szukane prawdopodobieństwo. Mamy P równe sześć dzielone przez sześćdziesiąt cztery. Licznik i mianownik dzielimy przez dwa i dostajemy wynik trzy trzydzieste drugie. To jest prawdopodobieństwo, że iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez piętnaście. Zadanie numer trzydzieści jeden. Właściciel pewnej apteki przeanalizował dane dotyczące liczby obsługiwanych klientów z trzydziestu kolejnych dni. Przyjmijmy, że liczbę L obsługiwanych klientów n-tego dnia opisuje funkcja L od n równe minus n kwadrat plus dwadzieścia dwa n plus dwieście siedemdziesiąt dziewięć, gdzie n jest liczbą naturalną spełniającą warunki n większe lub równe jeden i n mniejsze lub równe trzydzieści. W pierwszej części zadania mamy ocenić prawdziwość dwóch stwierdzeń. Pierwsze z nich brzmi: łączna liczba klientów obsłużonych w czasie wszystkich analizowanych dni jest równa L od trzydzieści. Tutaj wystarczy zerknąć na treść zadania, a zwłaszcza na fragment, który mówi, że liczba L dotyczy obsługiwanych klientów w n-tym dniu. To oznacza, że L od trzydzieści to liczba klientów obsłużonych wyłącznie trzydziestego dnia miesiąca. Łączna liczba klientów we wszystkich dniach byłaby równa L od jeden plus L od dwa plus L od trzy i tak dalej aż do L od trzydzieści. W takim razie to pierwsze stwierdzenie jest fałszywe. Przejdźmy do drugiego stwierdzenia. W trzecim dniu analizowanego okresu obsłużono trzystu trzydziestu sześciu klientów. Wykorzystujemy równanie funkcji podane w treści zadania. Podstawiamy n równe trzy i obliczamy wartość funkcji. trzy do drugiej potęgi to dziewięć, dwadzieścia dwa razy trzy to sześćdziesiąt sześć, a wynik dodawania i odejmowania to trzysta trzydzieści sześć. Oznacza to, że drugie stwierdzenie jest prawdziwe. W dalszej części zadania mamy odpowiedzieć na pytanie, którego dnia analizowanego okresu w aptece obsłużono największą liczbę klientów. Mamy też podać liczbę klientów obsłużonych tego dnia.
Funkcja podana w treści zadania to funkcja kwadratowa. Ponieważ przed wyrażeniem n do potęgi drugiej stoi znak minus, to punkty z wykresu tej funkcji leżą na paraboli o ramionach skierowanych w dół. Tak na marginesie, wykres tej funkcji nie jest linią ciągłą, bo n ma być liczbą naturalną. Ponieważ interesuje nas dzień, w którym obsłużono najwięcej klientów, to szukamy wierzchołka naszej paraboli. Położenie tego wierzchołka opisują współrzędne zapisywane zwyczajowo jako P oraz Q. W tablicach matematycznych można znaleźć gotowe wzory na obydwie te współrzędne. Wykorzystujemy je po kolei. P to minus dwadzieścia dwa dzielone przez dwa razy minus jeden, czyli jedenaście. Oznacza to, że najwięcej klientów pojawiło się w aptece jedenastego dnia miesiąca. Delta dla naszej funkcji to dwadzieścia dwa do potęgi drugiej minus cztery razy minus jeden razy dwieście siedemdziesiąt dziewięć, czyli tysiąc sześćset. Podstawiamy to do wzoru na współrzędną Q i po wykonaniu wszystkich działań dostajemy czterysta. Oznacza to, że w tym jedenastym dniu w aptece obsłużono czterystu klientów.